Weź udział w konkursie Rolnik Zawód Wielkiej Wagi. Do wygrania ładowarka Weidemann. Szczegóły na konkurs P W R agro kropka p l. Dla naszych czytelników mamy dodatkową nagrodę. Zbiornik na olej napędowy. Zapraszamy.
Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w Białymstoku. Rozmawiamy o przyszłości polskiego rolnictwa w bliższej i dalszej perspektywie. Ze mną jest Grzegorz Leszczyński, prezes Podlaskiej Izby Rolniczej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry.
Panie prezesie, Podlasie mlekiem i miodem płynące. Czy takie pozostanie po wdrożeniu Europejskiego Zielonego Ładu? I jak pan widzi te polskie, podlaskie gospodarstwa za piętnaście dwadzieścia lat?
To prawda, tak, Podlasie to mlekiem i miodem płynące, to jest około dwudziestu tysięcy gospodarstw o średniej dwadzieścia trzydzieści sztuk bydła mlecznego, gospodarstwa rodzinne. Dla, dlaczego mleko? Bo mamy słabe ziemię i dlatego produkcja zwierzęca tutaj musi się rozwijać, plus dobrze prosperujące spółdzielnie mleczarskie. Czy nowy, czy Zielony Ład zagrozi naszym gospodarstwom? Myślę, że nie. One i tak już w większości są prowadzone w sposób zrównoważony. Widzimy to po zużyciu chociażby nawozu w województwie podlaskim. Województwo podlaskie, które ma duży procent użytków zielonych, naturalnych użytków zielonych, to część została ususzona w wyniku melioracji przeprowadzonych po wojnie ususzona. I ten potencjał właśnie do rozwoju mleczarstwa jest. I to myślę, że to jest taki modelowy rozwój mleczarstwa. Gospodarstwa rodzinne, korzystające z własnej siły roboczej, nie zatrudniające, oczywiście korzystające z usług. I, i nasi rolnicy tutaj podlascy bardzo to właśnie wszystko liczą i już, już powiem, że minął okres kupowania takich drogich maszyn, a raczej skłaniają się do korzystania z usług lub korzystania zespołowo z maszyn. Czy Zielony Ład nam tutaj dużo zmieni? No, no, czy ograniczy?
Czy ograni- czy ograniczy może?
Myślę, że chyba nie. Chyba nie, bo też u nas te uprawy nie są takie monokulturami. Jest prowadzony płodozmian. Kukurydzy, kukurydza jest prowadza-, uprawiana w płodozma-, w płodozmianie. Jest no, stosowany obornik bydlęcy, więc, więc tutaj takich myślę, że problemów nie ma. Nie ma takiego nasilenia też chorób przy monokulturach. Ja myślę, że ten Zielony Ład to jest bardziej wprowadzany pod Niemcy, pod Francję, tam gdzie rzeczywiście rolnictwo wycofuje się z działalności pracochłonnej, no bo to niestety produkcja mleka to jest najbardziej pracochłonna, najbardziej absorbujący dział gospodarki rolnej, gdzie no rolnik dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu jest, jest zajęty tą produkcją mleka. No.
Mhm.
Pomimo, pomimo Nowych technologii, robotów udojowych i tak dalej, gdzie, gdzie jeszcze no, to dopiero wchodzi. I tutaj na przykład nawet co pan marszałek mówił, Dolina cztery zero, to jest no, takie programy powinny wchodzić, bo to jest szansa, żeby odciążyć tych rolników od tutaj od tej produkcji, to znaczy odciążyć od tych ręcznych robót, ale też musimy mieć w perspektywie, że żeby te mleko było drogo sprzedawane, żeby te mleczarnie sprzedawały te swoje produkty po najwyższych cenach, bo to ma wtedy sens.
Mhm. A jeżeli chodzi o wsparcie Izby we wdrażaniu tych wszystkich reform w podlaskich gospodarstwach, co robicie jako Izba, żeby tym rolnikom pomóc?
No jako Izba my tutaj mamy zadania ustawowe i, i statutowe. Integrujemy te wszystkie nasze organizacje rolnicze, gdzie ostatnio też w lutym powołaliśmy Podlaskie Porozumienie Rolnicze, gdzie skupia ono piętnaście organizacji. Właśnie w, tych, w tym naszym Podlaskim Porozumieniu Rolniczym też są, jest związek zawodowy, jest Związek Hodowców Producentów Mleka, Podlaski Związek Hodowców Producentów Mleka, ale też są związki i owczarskie, i, i, i hodujący świnie, i konie, i są kółka, i są obrona, i Solidarność, więc cały przekrój. I drobiarze są. W naszym województwie też wbrew pozorom niemało hoduje się drobiu. Natomiast co do mleka, no wszystkie te e, obszary, którymi się zajmujemy, opiniujemy ustawy, no przecież opiniowanie nawet, e, to był pomysł z podlaskiego województwa wyszedł, żeby większy zwrot akcyzy do gospodarstw mlecznych był, do krów, bo wiadomo, że większe jest zużycie oleju napędowego w przygotowaniu pasz. Konsultujemy, rozmawiamy, rozmawiamy z rolnikami, z prezesami i tam, gdzie to dotyczy, no mleczarstwo to jest bardzo połączone z, z pozostałymi gęzia, gałęziami rolnictwa. No jest, to jest właściwie to clue rolnictwa, gospodarstwa mleczne.
A jeżeli chodzi o doradztwo, doradztwo, pomoc, wsparcie w podejmowaniu decyzji czy rozwiązywaniu samych problemów, czy rolnicy na taką pomoc mogą liczyć, jeśli się zwrócą do Izby?
To znaczy w województwie podlaskim Podlaska Izba Rolnicza jako nieliczna w kraju, bodajże trzy chyba tylko w kraju, prowadzą biura powiatowe. To w dwutysięcznym roku walne postanowiło, że prowadzimy biura powiatowe. No i na bazie tych biur powiatowych jesteśmy po prostu bliżej z tymi rolnikami, bo wiadomo, rolnik idzie do Agencji Powiatowej Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa coś, coś załatwić, wniosek i tak dalej. Obok staramy się, żeby było biuro powiatowe Podlaskiej Izby Rolniczej. Czy wypełnić wniosek, czy Tych wniosków ostatnio było dużo i suszowe, wbrew pozorom bardzo proste, ale, nad, ale urzędnicy potrafili tak skomplikować, że no, rolnik przychodzi do, do izby, żeby to wypełnić. Czy też e, troszeczkę handlujemy, sprzedajemy kolczyki, obniżyliśmy cenę, e, bo jesteśmy największym graczem na rynku w województwie podlaskim, na przykład kolczyków dla bydła i poprzez to obniżyliśmy cenę na rynku dla hodowców.
Mhm. Dla hodowców.
Różne preparaty też sprzedajemy, ale też i doradztwo, też we wnioskach inwestycyjnych nasi doradcy prowadzą, mamy większość pracowników jest doradcami, więc wszelka pomoc taka, no wiadomo, rolnik przychodzi do izby jak, jak do siebie.
Świetnie. Dobra wiadomość dla rolników. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.